Moje ukochane dzieci, dzisiaj przychodzę do Was z sercem pełnym miłości i troski. Patrzę na Wasze codzienne zmagania, na Wasze radości i smutki, na Wasze sukcesy i porażki. Chcę Wam przekazać pewne ważne przesłanie, które pomoże Wam odnaleźć sens i cel w Waszym życiu. Często zadajecie sobie pytanie, dlaczego jestem tutaj? Jaki jest sens mojego istnienia? Chcę Wam powiedzieć, że każdy z Was ma wyjątkowy cel w tym świecie. Jesteście stworzeni z miłości i dla miłości. Wasze życie ma znaczenie i wpływ na innych ludzi wokół Was. Pragnę Was zachęcić, abyście odkryli swoje talenty, pasje i umiejętności. Zastanówcie się, jak możecie je wykorzystać, aby przyczyniać się do dobra innych ludzi. Może to być poprzez pracę społeczną, pomaganie potrzebującym, dzielenie się swoimi umiejętnościami i wiedzą. Wasze działania, choćby najmniejsze, mogą mieć ogromne znaczenie w życiu innych osób. Pamiętajcie również o ważności miłości i życzliwości w waszym codziennym życiu. Każdego dnia macie okazję dotknąć serc innych ludzi, dając im uśmiech, życzliwe słowo, pomocną dłoń. Nie zamykajcie się na innych, ale otwórzcie swoje serca na potrzeby i cierpienia innych. W miłości do drugiego człowieka odkryjecie piękno i bogactwo życia. Nie zapominajcie także o znaczeniu wiary w waszym życiu. Wiara jest jak mocny korzeń, który daje wam siłę w trudnych chwilach i prowadzi was na właściwą drogę. Módlcie się, szukajcie Boga w waszym codziennym życiu i odkrywajcie Jego obecność w sakramentach i w Słowie Bożym. Niech wasza wiara stanie się źródłem nadziei i siły, której potrzebujecie w swojej podróży życiowej. Pragnę was również zachęcić do wybaczenia i pojednania. Często w waszym życiu doświadczacie konfliktów, urazów i nieporozumień. Ale pamiętajcie, że wybaczenie jest kluczem do wolności i pokoju. Wybaczcie tym, którzy was zranili, niech wasze serca zostaną uwolnione od nienawiści i złości. Znajdźcie w sobie siłę, aby rozpocząć proces pojednania i budowania mostów, które przyniosą jedność i wzajemne zrozumienie. Kocham was bezgranicznie i zawsze jestem obok was. Nie wahajcie się zwrócić do mnie w swoich modlitwach, w swoich radościach i troskach. Jestem matką dla was wszystkich i pragnę was prowadzić do mojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przyjmijcie moje błogosławieństwo i miłość, które zanoszę do was dzisiaj. Niech moja obecność daje wam pokój i nadzieję w każdym momencie waszego życia. Z miłością niezmienną. Matka Boska.